Dajcie znać w komentarzach, czy zastanawialiście się kiedyś, czy kobieta jest wami zainteresowana, nawet gdy z wami nie rozmawia. Albo czy już się poznaliście i mimo, że na początku trochę rozmawialiście, ona zachowuje się, jakby was nie znała, jakby was nie było. A potem myślisz, czy przykułam jego uwagę, choć trochę, mimo że już do mnie nie mówi? A może po prostu jestem wobec niego całkowicie obojętna? Nie martw się, bo odpowiedź znajdziesz w tym filmie. Po pierwsze, jeśli ciągle reaguje na twoje wpisy w mediach społecznościowych, trzeba coś wyjaśnić. Chociaż w innych filmach mówiłem, że reakcja w mediach społecznościowych nie zawsze oznacza zainteresowanie. Prawda jest taka, że kobietom trudniej jest zareagować na historię mężczyzny. Nie lubimy przejmować inicjatywy, sprawiać wrażenia, że jesteśmy łatwe i zniewolone. Więc jeśli mimo wszystko, nawet gdy już nie rozmawiacie, ona nadal od czasu do czasu reaguje na wasze opowieści, zapewniam was, że nie jest wam obojętna. Jeśli po prostu je obserwowała, nie reagując, to może to być zwykła ciekawość, ale jeśli poświęca czas na reakcję, to dlatego, że coś w tym jest. Po drugie, wspomina o tobie pośrednio znajomym, których macie wspólnych. Jeśli później dowiesz się, że pytał o ciebie lub pozytywnie skomentował twoją wypowiedź w rozmowie z tymi znajomymi, to bardzo dobry znak. Nikt nie skomentowałby tego bez powodu, ryzykując, że ktoś zgłosi sprawę lub usłyszy: och, podoba ci się, co? Jeśli tak się stanie, to prawdopodobnie jest to fortel, mający na celu skłonienie znajomych, żeby przyszli i ci o tym powiedzieli. Po trzecie, utrzymuje kontakt z bliskimi. To bardzo powszechne. Kiedy kobieta nie chce być tak bezpośrednia lub chce udawać, że jest niedostępna, będzie próbowała dotrzeć do ciebie pośrednio. Często wiąże się to z zaprzyjaźnieniem się z przyjaciółmi lub osobami z twojego kręgu. W ten sposób wierzy, że nie będzie tak oczywista, a spotkanie będzie bardziej luźne. Wie, że jeśli dojdzie do spotkania, ty będziesz obecny, więc stara się to robić w bardziej subtelny sposób. Po czwarte, szuka pretekstów, żeby na ciebie wpaść. Jeśli pracujecie razem, chodzicie na tę samą siłownię lub uczycie się w tym samym miejscu, znajdzie sposób, żeby bywać w miejscach, w których jesteś. Na przykład, jeśli wie, że zazwyczaj jesteś w kawiarni o określonej porze, znajdzie sposób, żeby często do niej wpadać.
Stara się być obecna w twoich oczach, ponieważ wie, że znajomość zwiększa atrakcyjność. Numer 5. To może być nieco bardziej bezpośrednie. Jeśli w trakcie rozmowy dałeś jej prezent lub wykonałeś drobny gest, a ona nadal go ma w zasięgu wzroku, pokazuje ci, że jej zależy, że go nie wyrzuciła i że o tobie pamięta. To sposób na otwarcie drzwi, abyś mógł ją ponownie poszukać, bo ona prawdopodobnie tego nie zrobi. Numer 6. Posty z sugestiami w mediach społecznościowych. To bardzo powszechny znak, ale trzeba być ostrożnym. Kiedy kobieta publikuje piosenkę, cytat lub coś, co wydaje się być skierowane do kogoś, bardzo prawdopodobne, że wysyła to do ciebie, żeby sprawdzić, czy zareagujesz. Jednak może to być również skierowane do kogoś innego. Sam ten znak nie jest więc rozstrzygający, ale w połączeniu z innymi jest bardzo silny. Numer 7. Unikaj odcinania się od jej życia i całkowitego dystansowania. Prawdopodobnie nie będzie się już do ciebie odzywać, ale zauważysz, że cię nie usuwa. Nigdzie cię nie blokuje. To tak, jakby zostawiała uchylone drzwi, czekając, aż znów się odezwiesz. Gdyby naprawdę nie była tobą zainteresowana, bez wahania zerwałaby wszelki kontakt. Jeśli tego nie zrobi, to dlatego, że wciąż ma szansę. I to już wszystko w dzisiejszym filmie, moi drodzy przyjaciele. Ogromne podziękowania z całego serca dla wszystkich, którzy już są częścią tej niesamowitej rodziny, za wasze bezwarunkowe wsparcie. A jeśli jesteście tu nowi i ten materiał wam pomógł, na co czekacie? Kliknijcie przycisk subskrypcji i aktywujcie dzwoneczek, aby niczego nie przegapić. A teraz chętnie posłucham waszych opinii. Czy rozpoznaliście któryś z tych znaków u kogoś wyjątkowego? Czy myślicie, że ta osoba myśli o was, mimo że dzieli was tak wiele? Zostawcie swoje komentarze, a ja chętnie je przeczytam. Ślę wam mocnego uścisku i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się!